Narodziny Wszystkiego, nowa historia ludzkości, autorstwa Davida Graebera oraz Davida Wengrowa, to monumentalna, szeroko dyskutowana książka, która rzuca rewolucyjne spojrzenie na historię ludzkości. Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z tą nowością wydawniczą, którą znajdą Państwo w zbiorach Czytelni Naukowej na Żoliborzu. David Graeber i David Wengrow w swojej przełomowej, a przy tym kontrowersyjnej książce przekonują, że historia ludzkości okazuje się o wiele ciekawsza niż nam się wydawało. O ile tylko badając ją, potrafimy pozbyć się złudnego przekonania, że nasi przodkowie byli tylko prymitywnymi barbarzyńcami, którzy musieli porzucić swoją wolność na rzecz budowania cywilizacji. Autorzy książki bardzo śmiało polemizują z tezą, że ekspansja rolnictwa to najbardziej znaczące, najbardziej przełomowe wydarzenie w historii ludzkości. Narodziny Wszystkiego mają więc szansę zmienić nasze postrzeganie przeszłości. Nasze postrzeganie tego, w jaki sposób rozwijało się rolnictwo, w jaki sposób powstawały miasta, państwa czy ustroje polityczne. Nasi przodkowie, jak przekonują autorzy, eksperymentowali z bardzo różnymi formami budowania i organizacji społeczeństwa. I z ich eksperymentów ludzkość może korzystać jeszcze w przyszłości. Narodziny Wszystkiego, nowa historia ludzkości, to prawdziwy skarbiec fascynujących spostrzeżeń i nietypowych konkluzji. Czeka na Państwa i na kolejnych czytelników w czytelni na Żoliborzu.